Ja doskonale wiem, że jest bardzo trudno działać w skupieniu, kiedy świat wokół jest pełen szumu. Kiedy jest coraz więcej maili, na które trzeba odpowiedzieć, kiedy lista zadań się piętrzy i kiedy ma się wrażenie, że okazje uciekają nam sprzed nosa, bo tak świat nam trochę próbuje wmówić, że jeśli jakiejś okazji nie będziemy łapać, to one nigdy nie wrócą.
Nasze głowy coraz częściej przypominają przeglądarki internetowe z setkami, jeśli nie z tysiącami otwartych zakładek. Spora ich część jest nam w pewnym sensie narzucona z zewnątrz, ale wiele z nich otwieramy my sami, bo przecież wszystko jest ważne i musi być zrobione. Ale kiedy wszystko jest ważne, to nic nie jest. Dlatego w dzisiejszym odcinku Monika Torkowska, pasjonatka produktywności na luzie i bez spiny, podzieli się z Tobą swoją historią i sposobami na to, by ogarnąć chaos w głowie i uczucie przytłoczenia w życiu. Pozytywny miesiąc to podcast, w którym usłyszysz prawdziwe historie z życia ciekawych osób, które chcą się podzielić z Tobą swoimi doświadczeniami i wartościowymi przemyśleniami. A wszystko po to, by wpuścić do naszego życia trochę słońca, zasiać dobre myśli w głowie i znaleźć w sobie energię do działania. W sam raz na lepszy dzień. Ja się nazywam Bartek Olejniczak i zapraszam Cię do wysłuchania trzynastego odcinka podcastu Pozytywny miesiąc. Posłuchaj.
Jest grudzień dwa tysiące czternastego roku, piąta nad ranem, a ja piszę pracę inżynierską. I mam też w głowie, że czeka mnie niedługo sesja na moim drugim kierunku i właśnie egzamin inżynierski na pierwszym. A w sumie za trzy godziny, bo o godzinie ósmej muszę oddać zlecenie do pracy. Pamiętam te uczucia, które mi towarzyszyły. Czułam się bezsilna i byłam totalnie załamana, do jakiego miejsca doszłam, a właściwie sama siebie doprowadziłam. To, z czego pamiętają mnie znajomi ze studiów, to jest umiejętność zaśnięcia w pierwszym rzędzie albo tuż obok prowadzącego na ćwiczeniach. I jest to taka trochę <laughs> śmieszna przypowiastka, która gdzieś tam krąży między nami. Natomiast jest w tym pewien tragizm, bo to nie jest tak, że ja chciałam wtedy spać. To jest bardziej kwestia tego, że ja byłam tak wycieńczona. Moje ciało było w tak dramatycznym stanie, tak bardzo byłam zmęczona obowiązkami, które na siebie nałożyłam, bo ja nie umiałam z niczego zrezygnować. Nie umiałam eliminować rzeczy, które są mi zbędne w życiu, że to była opcja dla mojego organizmu, żeby po prostu spać wtedy. Bo żeby być w stanie te wszystkie rzeczy zrealizować, to ucinałam sen. Ale nie potrafiłam uciąć sobie na przykład YouTube'a. I w ramach takiej trochę rekompensaty dla samej siebie, że w moim życiu nie ma żadnych więcej rozrywek, jest tylko ciągła praca, nauka. No bo dwa kierunki studiów. Eee, nie polecam tego nikomu, ale tak to wygląda, że jest dużo pracy. Więc nie potrafiłam sobie odciąć na przykład YouTube'a i spędzałam tam po kilka godzin dziennie, tak wiecie, w międzyczasie. Więc zwiększam sobie rozproszenia, zaczynają pojawiać się migreny. Byłam na tyle mądra, że w pewnym momencie zrezygnowałam ze zleceń, bo doszłam do tak złego momentu, ale nie zrezygnowałam z magisterki. No bo przecież jeśli powiedziałaś A, to trzeba powiedzieć B. Bzdura, ale dowiedziałam się dopiero o tym później. I chciałabym ci powiedzieć, że gdzieś z dnia na dzień w całej tej historii nastąpił wielki przełom i trochę oprzytomniałam, ale to niestety nie byłaby prawda. Bo bardzo często jest tak, że wielkie przewroty w życiu to suma malutkich zmian, które kumulują się w czasie, ale my często tych efektów nie widzimy spektakularnych od razu. Więc bardzo trudno czasami jest podążać pewną drogą. Stopniowo zaczęłam uczyć się organizacji i tego, jak sobie poradzić z tym wszystkim. Oczywiście temat eliminowania różnych aktywności bardzo mocno się przydał. Kilka lat później zmieniłam branżę, bo to był jeden z elementów tego, że ja w ogóle studiowałam dwa kierunki. Kilka lat później powstał blog. W dwa tysiące dwudziestym roku powstał podcast. A dzisiaj kawałkiem swojej historii dzieli się z tobą Monika Torkowska, czyli ja. <laughs> A w internecie uczę, jak działać w skupieniu, jak realizować projekty po godzinach, szczególnie jeśli chce się to łączyć ze zwykłą pracą, bo to wymaga zupełnie innego podejścia w organizacji i lubię to robić na luzie i bez spiny, bo ja dosyć tej spiny miałam w życiu, tak jak zapewne można było to wyłapać z pierwszej części. I ja doskonale wiem, że jest bardzo trudno działać w skupieniu, kiedy świat wokół jest pełen szumu. Kiedy jest coraz więcej maili, na które trzeba odpowiedzieć, kiedy lista zadań się piętrzy i kiedy ma się wrażenie, że okazje uciekają nam sprzed nosa, bo tak świat nam trochę próbuje wmówić, że jeśli jakichś okazji nie będziemy łapać, to one nigdy nie wrócą. I to jest taki wyścig, w który chciałabym powiedzieć, że świat nas wciąga, ale to bardzo często my sami też pchani tym pędem innych.
Wchodzimy do takiego właśnie wyścigu, na który się nawet nie pisaliśmy, którego nie potrzebujemy wygrywać, w którym w ogóle nie potrzebujemy brać udziału. A czasami wystarczą w życiu małe kroki, jeśli nie jesteśmy w stanie biec albo jeśli biec nie chcemy. I dzisiaj krótko o jednym z moich małych kroków, który towarzyszy mi od ośmiu lat i który pozwolił mi stopniowo ściągać z moich barków ogromny ciężar. Ciężar nadmiaru spraw, które się piętrzą z każdym dniem i im więcej człowiek sobie bierze na głowę, tym jest ich więcej. W czterech prostych krokach. Metoda ta opiera się na psychologicznym efekcie Zeigarnik. Bluma Zeigarnik, psychiatrka, zauważyła, że kelnerzy i kelnerki dużo lepiej pamiętają te zamówienia, które nie zostały jeszcze opłacone. Przekładając to na naszą codzienność, my dużo lepiej pamiętamy te wydarzenia, te zadania, te rzeczy, które nie zostały jeszcze przez nas dokończone, ponieważ one z naszej, nazwijmy to na nasze potrzeby, pamięci roboczej w głowie po prostu się odświeżają. I one najczęściej się odświeżają w jakichś takich momentach, kiedy nie jesteśmy niczym specjalnym zajęci. Założę się, że znasz ten efekt, kiedy jesteś pod prysznicem albo kładziesz się spać i masz już zasypiać i nagle ci się przypomina, że coś tam jest niezrobione. Nie wiem, samochód do serwisu ma być oddany. Cokolwiek. Trzeba było odpowiedzieć komuś na maila, ale w sumie wypadło ci to z głowy. Każdy z nas to zna. Domknięcie tych spraw to jest pierwszy krok do zdjęcia sobie z głowy ciężaru, uzyskania większego spokoju i poprawy koncentracji, bo my takich rzeczy potrafimy mieć naprawdę setki i najczęściej nie zdajemy sobie z tego sprawy. To, co uwalnia też naszą głowę i daje dużo, dużo spokoju, to jest umiejętność pracy w skupieniu. Bo warto nie przeskrolowywać sobie życia albo nie spędzać tego życia przed YouTube'em, tak jak u mnie to było kiedyś. I chcę ci powiedzieć, że jest nadzieja, <laughs> jeśli teraz tak przeskrolowujesz sobie swoją codzienność, ponieważ można mnie potraktować jako przykład anegdotyczny. Natomiast zdaję sobie sprawę, że jest znacznie, znacznie więcej osób, które się z tym uporały, bo da się przejść od kilku godzin dziennie, wiem to na podstawie statystyk swoich z aplikacji, do sześciu minut dziennie przed YouTube'em. Naprawdę to jest do zrobienia i to bardzo, <laughs> bardzo odciąża głowę i daje dużo satysfakcji, że już się w tym głęboko nie jest. O przyczynach rozpraszania się, o postawie w ogóle osoby skupionej, o działaniach strategicznych i operacyjnych, które sprzyjają pracy w skupieniu i eliminowaniu rozproszeń, które się pojawiają w ciągu dnia, będzie więcej w moim kursie skupienia, który się pojawi, jeśli będzie odpowiednio dużo osób chętnych, więc masz możliwość zapisać się zupełnie niezobowiązująco na listę zainteresowanych na monika torkowska kropka com ukośnik skupienie myślnik zapis. Ale wracając do efektu zeigarnik i tego, jak w czterech krokach ściągnąć sobie z głowy trochę nadmiaru spraw, to jest to bardzo prosty proces. I on opiera się na wypisaniu rzeczy, które zalegają ci w głowie. Warto sobie zarezerwować tutaj odpowiednio dużo czasu, stworzyć sobie fajne warunki, wziąć sobie jakąś kawkę, coś, co lubisz pić, stworzyć takie miłe warunki, bo chodzi nam o to, żeby uaktywnić nasz mózg w kierunku takiego stanu relaksu. Tak jakbyśmy byli pod prysznicem albo właśnie leżeli w łóżku i już się zbierali do spania, bo wtedy, no właśnie z tej pamięci podręcznej sobie mózg odświeża te rzeczy. I wypisujesz wszystko, co ci przychodzi do głowy. Może być na komputerze, może być na osobnych karteczkach, to w sumie jest całkiem fajne, bo potem mamy punkt numer dwa, czyli kategoryzowanie. I mamy cztery główne kategorie. Usuwam, czyli nie będę tego robić, deleguję, kiedyś być może się tym zajmę i robię. Wszystko, co zostało wypisane w pierwszym kroku, musi wylądować w jednej z tych czterech kategorii. I sugeruję, żeby bardzo, bardzo się skupić na pierwszej kategorii, czyli na tym, że czegoś nie robimy, bo bardzo często wydaje nam się, że coś jest ważne, a to jest tylko w naszej głowie i wcale nie musimy tego robić i możemy to w życiu bez żalu usunąć. Nie wszystko jest tak samo ważne, nie wszystko to, co jest w kategorii, powiedzielibyśmy z angielskiego nice to have, powinno u nas odgrywać bardzo ważną rolę w życiu. To, co delegujemy, no to musi zostać zdelegowane. Lista, na której lądują zadania z kategorii kiedyś może się tym zajmę, to jest taka lista, którą warto raz w miesiącu sobie przeglądać, bo być może zdarzy się tak, że na przykład, co może być na takiej liście? Chcę się nauczyć, o, ja miałam takie coś, chcę się nauczyć windsurfingu. I był długi czas, gdzie ja nie miałam na to przestrzeni w głowie, na ten windsurfing. Więc cóż, no leżało sobie to na liście. A przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty drugi, lato, Torkowska stwierdziła, że ej, to jest dobry czas. Więc zapisałam się na lekcję. Z listy pod tytułem Kiedyś może rzecz zeszła na kategorię robię. No i w ten sposób pierwsze lekcje windsurfingu w zeszłym roku były za mną. No i oczywiście rzeczy z ostatniej kategorii do robienia, no to są rzeczy, które trzeba strategicznie po prostu zrobić. I warto zacząć od tych rzeczy, które wpływają na twoje życie najbardziej, czyli są najważniejsze. Albo są pierdołami, możesz je domknąć na przykład, nie wiem, dziesięć już dzisiaj.
<laughs> To wtedy też warto, bo ci się szybko zmniejszy ta lista rzeczy, które chodzą za tobą i to już zrobi efekt w głowie. Chodzi o to, żeby tej listy nie zostawić, żeby części przynajmniej tych rzeczy, gdzie już wiesz, że możesz coś zrobić, żeby na przykład albo to zrobić, albo nadać temu jakąś konkretną datę wykonania. Bo też wiemy z badań naukowych, że te rzeczy, które mają przypisaną datę wykonania, konkretny moment, są znacznie, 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 podkreślam to, częściej zrobione niż te, które daty po prostu nie mają. I krok czwarty, powtarzaj. Powtarzaj ten proces, bo życie się dzieje, bo nowe rzeczy będą ciągle napływać. Tak jak mi przez te osiem lat korzystania z tej metody, ciągle nowe rzeczy po prostu się w życiu pojawiają. Nie jesteśmy samotną wyspą, nie jesteśmy oderwani od świata. Tak po prostu wygląda życie, więc jest to proces, a nie skończona jakaś rzecz, ale proces, który bardzo, <laughs> bardzo pomaga na co dzień, więc warto to robić no przynajmniej raz w miesiącu, cały ten proces i dać sobie czas na podomykanie tych rzeczy. Czasem tego czasu trzeba skądś uszczknąć. Tu sugeruję na przykład tego YouTube'a <laughs> odciąć sobie i nie iść w takim kierunku jak ja. Po to, żeby po prostu zainwestować w siebie trochę czasu, bo to jest inwestycja, zwróci ci się w postaci uwolnionej głowy i większego spokoju w sobie. I tak, warto to robić. I warto mieć na względzie to, że my potrafimy rozwiązywać problemy poprzez dodawanie, a nie odejmowanie rzeczy. Czyli potrafimy utknąć w przekonaniu, że wszystko to, co nam się wydaje, że trzeba zrobić, trzeba zrobić. Nie zawsze tak jest i bardzo zachęcam do tego, żeby być wobec tej listy dosyć surowym i jak najwięcej rzeczy usuwać. Jakkolwiek ogólnie jestem za bardzo, bardzo łagodnym podejściem do siebie. Ale to jest już inny temat. Mam nadzieję, że koncepcja jest dla Ciebie jasna. Jeśli nie, to ja to bardzo dokładnie opisałam w e-booku, który możesz bezpłatnie sobie pobrać i potraktować go jako taką instrukcję z odrobiną teorii, jak to krok po kroku zrobić, po prostu otworzyć sobie tego e-booka Torkowskiej i wraz z nim działać. Znajdziesz go na monika torkowska kropka com ukośnik e-book. Linki do tych wszystkich rzeczy, o których mówię dzisiaj, będą w opisie. Mówiła do Ciebie Monika Torkowska, autorka podcastu Między Wskazówkami, czyli takiej audycji, w której poszukujemy własnej ścieżki w świecie, który rzuca nam pod nogi tysiące wskazówek, co robić i jak żyć. Ale też, co jest bardzo ważne, zastanawiamy się nad tym, jak można nauczyć się odpuszczać, kiedy warto, robić, kiedy trzeba i odpoczywać tak, jak się chce. Podcast znajdziesz oczywiście na mojej stronie monika torkowska kropka com, we wszystkich aplikacjach podcastowych i też na YouTube. I chcę Ci powiedzieć tak na koniec, że Jesteś w stanie pozbyć się poczucia, że gonisz życie zamiast się nim cieszyć. Bo sprawczość zyskujesz dopiero wtedy, kiedy działasz. A przecież możesz zrobić pierwszy mały krok. Możesz wziąć kartkę, otworzyć notatnik i po prostu spisać to, co masz z głowy. I podążyć dalej tym procesem, który ci opisałam, albo który znajdziesz w e-booku. Cokolwiek. Pierwszy mały krok, który wymaga jak najmniej wysiłku. Do tego, żeby było po prostu lepiej, przyjemniej i spokojniej. Wierzę w ciebie i bardzo, bardzo trzymam kciuki. Do usłyszenia.
Umiejętność skupienia się na tym, co ważne i ignorowania tego wszystkiego, co ważne nie jest, to najkrótsza, a jednocześnie najtrudniejsza droga, by poradzić sobie z tym wszechogarniającym nas uczuciem przytłoczenia. Mam nadzieję, że podążając za radami Moniki, uda Ci się uwolnić głowę od niepotrzebnego szumu i skupić wyłącznie na tych tematach czy zadaniach, które wnoszą prawdziwą wartość do Twojego życia. Życzę Ci pozytywnego dnia i do usłyszenia w następnym odcinku.